No cześć wszystkim. Dzisiaj dwusetka i oczywiście parę zmian. Jeżeli chodzi o tył, to w końcu go zrobiłem. Podklejony jest. Prowadnice przyczepione. Jeżeli chodzi o samą tapetę, to teraz wsuwa się ją wraz z gąbką styropianową, takim cienkim niebieskim styropianem, który używa się pod panele. Jest fajny, idealny, bo lekki, a rozmiar ma 100 na 50, więc tutaj idealnie pasuje. Dzięki temu, że jest cienki, lekki, to fajnie wchodzi w prowadnicę. I jedyna rzecz, jaką bym proponował, to zamiast używania plastikowych, to użycie jakichś aluminiowych, bardziej sztywnych. To wtedy będzie lepiej to pracować, gdyby ktoś chciał takie coś zastosować. Druga rzecz to nasza kakadu, samczyk, niestety nie żyje. Dopadł ją ślimak Helenka. No i akurat gdy to widziałem, <laughs> nie byłem w stanie nic nagrać, bo telefon miałem rozładowany. Więc tutaj praktycznie na moich oczach ryba oberwała przez ślimaka, no ale tak czasem bywa. No jeżeli chodzi o resztę ryb, no to tak jak widzicie, można powiedzieć, że jeżeli chodzi o pływające, to resztki. Przydenne się trzymają, tak się trzymały. Musiałem poprzycinać rośliny z lewej strony. Pozbyłem się anubiasów, które były na szybach. One czuły się tu zbyt komfortowo. A że w 25 lepiej się rozwijają, to przerzuciłem je tam. I tam będą sobie rosły. A jeżeli chodzi o dwusetkę, to w najbliższym czasie zacznę rozglądać się za nowym oświetleniem. Specjalnie dla roślin, żeby lepiej im się rosło. Jak widzicie, jeszcze trochę z tyłu jest glonów, no ale z większości roślin już zeszły. Pomału się to wszystko ogarnia dzięki nowym roślinom. Oczywiście nie wszystkie chcą tu rosnąć. Najczęściej te, które są najprostsze, u mnie w ogóle nie chcą rosnąć. Są niektóre wyjątki.
Takim przykładem jest rogatek, który w innych zbiornikach się rozrasta, a tutaj no niestety nie chce. Więc czasem tak też bywa. Zobaczymy, które się rośliny bardziej rozwiną. Najwyżej trochę poprzesadzam, żeby zagęścić właśnie tą lewą stronę. A tutaj, tak jak widzicie, tak mniej więcej od środka po prawej stronie, żeby było nie za wysoko z roślinami, żeby ryby miały gdzie popływać, miały dużo wolnej przestrzeni, żeby ładniej się prezentowały i miały więcej właśnie przestrzeni. A z lewej strony będzie taki większy busz, żeby miały się też gdzie schować, żeby mogły gdzieś odpocząć, gdyby się zaczęły stresować. No, taki dla nich mały, bezpieczny kącik. Jeżeli chodzi o filtr i wylot z filtra, to trochę go przerobiłem. Możecie to zauważyć albo i nie. Dołożyłem jedną rurkę u góry. Bardziej na środek go wyprowadziłem bocznej ścianki, żeby nie szarpało mi tak roślin. Nie spodziewałem się, że tak szybko będą rosły do góry. No i górne liście trochę mi obszarpywało. Podocinałem wszystko praktycznie, co pływało na powierzchni, więc teraz lotos musi sobie na nowo poradzić. Mam nadzieję, że pójdzie mu to w miarę sensownie. No teraz będę go kontrolował, żeby u góry pływały 2-3 liście. Po prawej stronie widzicie u góry rośliny, które trafiły do tego zbiornika z 25, bo tam się rozrosły. Więc gdy przerzucałem anubiasy, to tutaj sobie te przerzuciłem. Zobaczymy, jak tu będą rosły. Jak się rozrosną, to je gdzieś na dole przymocuję, jakoś gdzieś docisnę, żeby sobie swobodnie rosły. Może do gruntu gdzieś włożę, zobaczymy. Najpierw dam im czas na aklimatyzację, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.